Siema. Dzisiaj wam pokażę, jak dolecieć na księżyc. Czemu zawsze tak właśnie, wiecie? Lubię mieć po prostu ten głos. Więc nieważne. Pokażę, jak walnąć o księżyc, żeby on lecieć i go walnąć. Otaczać się, ja nie otaczam księżyca. Po prostu w niego wlecę. Hmm. Czy to się zmniejsza? Czemu to się zmniejsza? Stój! Stój! No, zatrzymało się. Chyba. I śnieg. Jeżeli u was też jest śnieg i jeszcze pada, to napiszcie w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko.
Migrena mam, już mnie wczoraj złapała wieczorem i nie puszcza, jakiś
Mm. Ważne jest na początek orbita. Mm. Jest orbita, jest. Teraz trzeba zaznaczyć księżyc jako swój cel. Dobrze. Idealnie polecę. Teraz trzeba tylko tak zrobić. Pyk, pyk.
Mam nadzieję także, że policja
Hmm. E, Escape jest przygotowany dla Escape. Ja jestem tutaj. Więc zobaczymy księżyc nawet.
Musimy zbierać. Musimy zrobić parę rzeczy na pewno, bo szukałem jeszcze musimy zrobić sklepy.
Myślałem, że mi się uda, ale tak właśnie jest na księżycu. I wygląda on tak. Możecie sobie zrobić screena, cokolwiek. E, a teraz wam pokażę, jak zbudować tą rakietę. Nie, to było tu. Potrzebujecie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No sami sobie budujcie, ja nie muszę pomówić. Możecie zatrzymać film, bo ja już kończę. Nara.